W Niedaszowie barwnym korowodem wieńców dożynkowych prowadzonym przez starostów dożynek rozpoczęły się wspólne dożynki gminy Mściwojów oraz powiatu jaworskiego. Uroczystości dożynkowe rozpoczęły się mszą świętą dziękczynną w intencji rolników. Jej uczestnicy dziękowali nie tylko za tegoroczne zbiory, ale równocześnie prosili o pomyślność na nadchodzący rok rolniczego trudu.
Też było przekropnie, wiecznie, ciężko było wymłócić, ale w większości udało się wymłócić.
W trakcie mszy poświęcone zostały wieńce przyniesione przez delegacje sołectw gminy Mściwojów oraz gmin powiatu jaworskiego.
Mamy za co dziękować. Pozostaje nam Po wielu, wielu latach dożynki zawitały do miejscowości Niedaszów, nieopodal Jawora, i wspólnie ze starostą jaworskim Stanisławem Laskowskim postanowiliśmy powrócić do tradycji robienia dożynek powiatowych.
Już dawno, dawno w powiecie jaworskim nie było dożynek powiatowych.
Moi drodzy, jeszcze przed zespołem dla dzieci komunikat, mały komunikat dla dzieci.
Inicjatywa wyszła od kolegi Mariusza Forysia, wójta gminy Mściwojów, który zaproponował zorganizowanie wspólnych dożynek, dożynek gminy Mściwojów oraz dożynek powiatowych.
Mamy pierwszy konkurs dla dzieci, wyścigi w tunelach i ten konkurs będzie rozgrywany na terenie zielonym koło pana akustyka.
Serdecznie dziękuję wszystkim wójtom i burmistrzom za przyjęcie naszego zaproszenia, za to, że wspólnie mogliśmy podziękować rolnikom z naszych gmin, z naszego powiatu jaworskiego za doroczne plony oraz opatrzności za to, że mogliśmy te dary zebrać, za to, że te wszystkie wichury, gdzieś burze, ulewy nas gdzieś omijały.
Pan akustyk jest niebieski, błękitnym taki namiot z góry i tam będzie rozłożony taki tunel. Zapraszamy serdecznie, będą wyścigi w tunelach. Tutaj zapraszamy dzieci, wszystkie takie drobne od lat 5 powiedzmy do 10. Konkurs dla dzieci od lat 5 do 10 równolegle z zespołem Legnica. Zapraszamy wszystkie dzieci.
Wspólnie z wójtem Mariuszem Forysiem przygotowaliśmy trochę atrakcji, będzie trochę konkurencji pomiędzy sołectwami. Oczywiście będzie wybór najlepszego i najładniejszego, najbardziej atrakcyjnego wieńca dożynkowego gminy Mściwojów, ale również i powiatu jaworskiego. Będą drobne symboliczne nagrody. Mam nadzieję, że pomimo tej takiej trochę niepewnej pogody, ale zabawa się uda.
Bardzo się cieszę, że powiatowe dożynki są w Niedaszowie. To piękna wieś z dużymi tradycjami i też mam nadzieję, że to był dobry rok, że zboże dobrze sypało, że są dobre plony i cena będzie taka satysfakcjonująca dla rolników. Także bardzo się cieszę, że można w powiecie jaworskim w Niedaszowie tak pięknie świętować podsumowanie bieżącego roku i dożynek roku 2014.
Po uroczystej mszy świętej nastąpiło oficjalne otwarcie dożynek i powitanie gości przez starostę jaworskiego Stanisława Laskowskiego oraz wójta gminy Mściwojów Mariusza Forysia. W części oficjalnej starosta jaworski złożył podziękowania wyróżnionym rolnikom z terenu naszego powiatu, reprezentującym poszczególne gminy, dziękując im za dbałość o ziemię przodków, która, jak podkreślił, swymi owocami i hojnością nagradza trud wkładany w jej pielęgnowanie. Starosta życzył pomyślności wszystkim rolnikom, a także osobom i instytucjom pracującym na rzecz rolnictwa, ażeby na żadnym stole nigdy nie zabrakło chleba.
W nawiązaniu do tradycji starostowie dożynek oraz delegacje poszczególnych gmin przekazali staroście jaworskiemu oraz swoim włodarzom chleb będący symbolem święta plonów. W części artystycznej wystąpił m.in. zespół pieśni i tańca Legnica oraz chór Dnia Jednego. Równolegle odbywały się konkursy dla dzieci, czwarty dożynkowy turniej wsi, zawody sprawnościowe, prezentacje stoisk wiejskich, jak również konkurs na najpiękniejszy wieniec dożynkowy. Jury za najpiękniejszy uznało wieniec przygotowany przez mieszkańców wsi Snowidza. Natomiast zwycięstwo oraz nagroda ufundowana przez Zarząd Powiatu w Jaworze przypadły wsi Granowice z gminy Wądroże Wielkie.